Program Być Sobą. Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich i zapraszam dzisiaj do wysłuchania drugiej części opowiadania pod tytułem Chcę mieć przyjaciela o dziewczynce, która chciała zaprzyjaźnić się z krokodylem. Autor Elżbieta Zubrzycka. Czyta Bożena Leonczuk. Następnego dnia przyszła odwiedzić swojego przyjaciela i przyniosła całą torbę jedzenia. Krokodyl akurat był już po śniadaniu. Po co tyle jedzenia? Nie jestem głodny. Jak to? Zrobiłam dla ciebie kanapki, tak jak się umówiliśmy. A ty jesteś po śniadaniu i nie będziesz ich jadł? Przecież mówię, że nie jestem głodny. Idę sobie popływać. Właśnie teraz. Koala, chcesz pływać, kiedy przyszłam cię odwiedzić? Za długo się już wygrzewałem na piasku. Muszę się ochłodzić. Dziewczynka pomyślała, że skoro mu jest za ciepło, to rzeczywiście musi się ochłodzić. Jednak na dnie serca zrobiło się jej przykro, że sobie poszedł. Przecież mógł popływać wcześniej, no i wcale się nie ucieszył, że przygotowałam dla niego kanapki. Tak bym chciała cię pogłaskać i porozmawiać z tobą, koala. Nie cierpię, jak ktoś mnie przytula, zawołał krokodyl. Porozmawiamy kiedy indziej. Dziewczynka pomyślała, że z czasem krokodyl nauczy się z nią bawić. Nie potrafił, bo wcześniej zawsze był sam, więc ona mu pomoże. Musi go trochę zmienić. Wyobrażała sobie, jak będzie go głaskać po długim nosie, a on zadowolony położy głowę na jej kolanach. Będą biegać i skakać po plaży, razem pływać w rzece i w jeziorze. Mijały dni, a krokodyl wcale nie chciał biegać ani skakać po plaży, bo miał krótkie nóżki. Zamiast się bawić, jak to gad, wylegiwał się na piasku i wygrzewał w słońcu. Dalej nie lubił, żeby go głaskać. W dodatku nie chciał pływać z dziewczynką, ponieważ był samotnikiem. Taką miał naturę. Przestał z nią rozmawiać, bo już dowiedział się wszystkiego, co go interesowało. Musisz tyle mówić? Pytał zirytowany. Dziewczynce było przykro. Dlaczego się na mnie złościsz? Pytała i płakała. Znowu beczysz? Mówił krokodyl niezadowolony i odpływał. Dziewczynka czuła, że coś jest nie tak z jej przyjaźnią z krokodylem. Przecież prawdziwi przyjaciele lubią robić to samo, bawić się razem i czują się ze sobą szczęśliwi. Tymczasem im dłużej ona przyjaźniła się z krokodylem, tym gorzej się czuła. Czy to jest przyjaźń? Zastanawiała się. A może ja się nie nadaję na przyjaciółkę, bo wszystko źle robię. Jestem nudna i w ogóle do niczego.
Postanowiła poważnie porozmawiać z krokodylem. Następnego dnia przyszła nad rzekę i powiedziała: Gdybyś był moim prawdziwym przyjacielem, to ja czułabym się mądra, ładna i szczęśliwa. A ty sprawiasz, że czuję się nic nie warta. Krokodyl spojrzał na nią swoimi wilgotnymi oczami i odparł: A ty myślisz, że twoje ciągłe narzekanie jest dla mnie przyjemne? No to się zmień, powiedziała dziewczynka stanowczym głosem. To ty się zmień, odpowiedział krokodyl równie stanowczo. Ja, jak mam się zmienić? Przecież staram się jak mogę. Przynoszę kanapki, znoszę twoje humory, czekam na ciebie, siedząc samotnie na piasku. A może ty mogłabyś mnie zaakceptować, przyjąć do wiadomości, że jestem krokodylem? Nigdy nie jesteś ze mnie zadowolona, powiedział cicho krokodyl, a z jego oczu popłynęły łzy. Wielkie krople spływały w dół po zielonych policzkach. Dziewczynka bardzo się zdziwiła, że krokodyl też jest nieszczęśliwy, choć przecież robi co chce. Zostałam twoją przyjaciółką, ponieważ bardzo tego chciałeś. Tak wiele zrobiłam dla ciebie, a ty dla mnie nic. On nie słuchał, tylko mówił dalej. Wiedziałaś, że jestem krokodylem, a masz pretensje, że nie jestem misiem. Nie lubisz moich łusek, bo chcesz, żebym był pokryty sierścią. Nie lubisz tego, że poluję i jem mięso, bo chciałabyś razem ze mną zajadać sałatki i owoce. Musisz zaakceptować mnie takiego, jakim jestem, bo inaczej przestanę być twoim przyjacielem. I co wtedy? Wtedy cię zjem. On sobie żartuje, pomyślała dziewczynka. Muszę się nad tym zastanowić, powiedziała i odeszła zamyślona. Krokodyl zawsze będzie krokodylem. Taką ma naturę i nie zmieni go w kogoś innego, choćby bardzo się starała. To nie jej wina, że jest właśnie taki. Mądra dziewczynka powinna trzymać się z daleka od krokodyla. Kiedy tak szła i rozmyślała, zauważyła delikatny ruch pośród liści na drzewie. Zatrzymała się i rozgarnęła rękami gałęzie. Zobaczyła wpatrzone w nią wielkie, okrągłe oczy. Coś zeskoczyło z drzewa na ziemię i wyciągnęło do niej łapki. Koala! Zawołała zdumiona i ucieszona dziewczynka. Miś zapytał z nadzieją w głosie. Czy chcesz zostać moją przyjaciółką? Oj, tak, tak, odpowiedziała uradowana. Miś delikatnie otoczył jej ramiona łapką, a ona przytuliła się do ciepłego, puszystego futerka. Uściskali się szczęśliwi, że się poznali.